Podczas spotkania z wyborcami w Piotrkowie Trybunalskim pytany o niezrealizowane obietnice wyborcze premier Donald Tusk pokusił się o szczere wyznanie.
Dostałem trzydzieści, niecałe trzydzieści jeden procent głosów. Mniej niż jedną trzecią. Mówię o zwycięstwie piętnastego października, ale ja dostałem trzydzieści jeden procent, znaczy ja, moja partia, trzydzieści jeden procent. Więc zrobiłem jedną trzecią z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek. Chyba uczciwy.
Problem premiera w tym, że już dawno obiecał sto konkretów na sto dni.
trzydzieści procent poparcia na trzydzieści procent zrealizowanych obietnic.
Oj, ciężko żeśmy pracowali tutaj. Nie, to nieprawda.
No tak powiedział premier.
Większość, większość obietnic jest już zrealizowana, zresztą każdy może się z tym zapoznać. Robimy, nie gadamy.
Mamy bardzo realne osiągnięcia po tym chaosie, który e, e, rząd PiSu przez osiem lat nam zostawił. W związku z tym e, należy się panu premierowi podziw i szacunek za to, co zrobił.
Mamy oderwanie od rzeczywistości Donalda Tuska, bo tak naprawdę to jest premier, który mówi, że będzie budował państwo, a widzimy, że buduje przede wszystkim coraz większe zadłużenie naszego kraju, bo mamy projektowany bu- deficyt budżetowy dwieście siedemdziesiąt dwa miliardy złotych i brakuje środków.
Ja miałem większe oczekiwania, szczerze mówiąc, i e, uważam, że taki wynik powyżej pięćdziesięciu procent po połowie kadencji, myślę, że można by uznać, może nie za wyśmienity, ale za dobry.
Tyle, że w kontekście trudnych pytań podejście premiera wyglądało co najmniej niejednoznacznie, bo najpierw mówił,
Jesteście od tego, żeby pilnować, dopingować, jak trzeba nawet krzyczeć na władzę, którą sami wybraliście.
a już za chwilę inaczej.
Bardzo chcielibyśmy, aby o tych sprawach móc, móc rozmawiać, a nie krzyczeć.
Nie wszyscy widzowie dali się zarazić dobrym nastrojem premiera Tuska.
My głosowałyśmy na pana koalicję piętnastego października. Mało tego, naszą pracą kobiety poszły na wybory i głosowały na was. I my jesteśmy tu dzisiaj dwa lata później. Może jest blisko tych, z którymi pan bardzo dużo rozmawia, czyli z tymi bogatymi. Może pan Brzoska widzi, że jesteśmy dwudziestą gospodarką świata. Ale my, studenci, młodzi dorośli, nie widzimy tej dwudziestej gospodarki.
Widać było młodzież, która też zadawała trudne pytania. Z tym się trzeba mierzyć. To już są dwa lata rządów, to już czas, gdzie można było zwalać wszystko na PiS, już dawno minął.
Kompletne oderwanie od rzeczywistości, no kompletne bujanie w obłokach. Wtedy powiem tak, no ten człowiek jest niebezpieczny wtedy po prostu, bo jeśli ktoś nami e, rządzi taki, który no, żyje w takim świecie nierealności, no to rzeczywiście powinniśmy się zacząć naprawdę poważnie obawiać.
Co na to premier? Bez zażenowania kreował opowieść o rządzonej przez Platformie Polsce jako o miejscu mlekiem i miodem płynącym, w którym problemy są rzekomo wyłącznie winą poprzedniej władzy Zjednoczonej Prawicy.
Jeśli nie wszystko mogę sfinansować w tej chwili, tak jak kwota wolna od podatku, to mówię wam wprost, no, Ja nie wiedziałem, że będzie trzeba dwieście miliardów wydać na, na, na zbrojenia. Ja nie wiedziałem, że sto miliardów z tego to są rzeczy, które podpisał nasz poprzednik.
Mówi na przykład premier o tym, że nie będzie podniesienia kwoty wolnej od podatku, bo nie wiedział o tym, że są zaplanowane wydatki na wojsko.
Ja przepraszam, ale proszę zapytać kancelarię premiera czy rzecznika rządu o to, co mówił pan premier.
On jest przyzwyczajony do kreowania alternatywnej rzeczywistości. Znaczy funkcjonuje w takim mniemaniu, że jeżeli on coś powie, to ludzie i wierne mu media w to uwierzą i będą powielać te jego kłamstwa i nieprawdy. Tylko dzisiaj mamy wolne media, mamy Republikę, jest internet, ludzie konfrontują się z rzeczywistością i nie przyjmują słów premiera jako prawdę objawioną.
Nie trzeba być ekspertem, żeby wyczuć dogmaty prawdy objawionej Donalda Tuska. Chociażby to, w jaki sposób rozwiewał polskie obawy przeciwko umowie handlowej Brukseli z krajami Mercosur.
Dlaczego my się obawiamy, że przyjedzie argentyńska wołowina, mówię, pokona te tysiące kilometrów i w sklepie się znajdzie i będzie atrakcyjniejsza dla Polaka? Nie, ja chcę, żeby Polacy kupowali polską wołowinę. Ona musi być konkurencyjna cenowo, musi być. Musi być. I jakościowo. Ale ja nie wiem, na czym polegają wyższe koszta produkcji w Polsce. Proszę mi powiedzieć.
To pokazuje, tak naocznie obnażył się, że już dawno był za tą umową z Mercosur. I nie czuje polskiego rolnika, nie czuje bezpieczeństwa żywnościowego, bo to nie chodzi tylko o rolnika.
To oczywiście są jakieś kompletne farmazony. No jak słyszę, że polski rolnik ma konkurować z argentyńskim, gdzie tam nie są spełniane normy, gdzie tam są wielkopowierzchniowe pastwiska, grunty orne i tak dalej, to my nie jesteśmy w stanie z nimi wygrać.
O słowa premiera spytaliśmy koalicjantów z Ludowego, przynajmniej z nazwy, P S L-u.
Nie powiem niczego nadzwyczajnego. Zadaniem tego rządu i wszystkich kolejnych będzie szukanie nowych rynków zbytu dla polskich produktów. Wiele rozmów już się toczy.
Zatrważający fikołek intelektualny premiera. Myślę, że wczorajsze wystąpienie premiera i spotkanie z publicznością przejdzie do historii.
Poziom cynizmu u niego jest tak wielki i pogarda dla społeczeństwa, które uważa za ciemną masę, która naprawdę przyjmie wszystko, co im się powie.
Koronnym argumentem przeciwko rządom Platformy Obywatelskiej, która dominuje w tej koalicji, to jest to, że nie ma żadnego programu.
Jak zwykle premier zapowiedział też przyspieszenie, tu bez zaskoczenia, rozliczeń konkurencji politycznej z PiSu.
Umówiliśmy się na rozliczenia. Był minister Bodnar. Wykonał gigantyczną robotę. Minister Bodnar był skoncentrowany też na prawach człowieka. Jak wiecie, to jest cała jego droga życiowa. I tak, ja uważam, że delikatność to jest oczywiście bardzo dobra cecha, ale czasami potrzeba innej cechy.
Bo wydaje się, że prawa człowieka, które rzekomo nie pozwalały byłemu już ministrowi Bodnarowi w rozliczaniu opozycji, nowemu ministrowi Żurkowi mają już nie przeszkadzać.
Trudno na tej podstawie snuć jakieś wnioski, w jakim kierunku to będzie zmierzało, poza oczywiście walką z Prawem i Sprawiedliwością.
Tego kierunku nie zna chyba sam Donald Tusk.
Nie rozumiem tego.
Nie, ale kiedy mówię nie rozumiem, to to jest taki... To ja udaję, że nie rozumiem.
Kompletny absurd, no ale Donald Tusk nie jest od tego, żeby mówić prawdę, jest od tego, żeby zaklinać rzeczywistość. No, on, także jak lewa ręka Donalda Tuska robi jedno, to druga robi coś dokładnie odwrotnego i z tego jest znany rzeczywiście.
Nie od dziś wiadomo, że największym wrogiem Donalda Tuska są jego własne słowa.
Ludzie w Polsce będą mieli więcej w kieszeni, będzie taniej w polskich sklepach i będzie lepiej w każdym polskim domu.
Premier Tusk na drugą rocznicę wyborów opublikował spot, w którym pokazuje, jak to się Polska rzekomo rozwinęła. Całość jest skwitowana hasłem „Robimy, nie gadamy”.
Kolej przyspieszyła, gospodarka też. Pensje rosną, a ludziom żyje się po prostu lepiej.
Politycy koalicji rządzącej bez mrugnięcia okiem mówią, że jest bardzo dobrze, a będzie jeszcze lepiej.
Które udało się zrobić, ale oczywiście one nie wystarczą. Trzeba zadbać o to, żeby ten wysoki wzrost gospodarczy, ta pozycja wysoka na świecie Polski gospodarcza, jesteśmy dwudziestą gospodarką świata, na, na, jesteśmy najwyżej w historii, żeby to przełożyło się szybciej na portfele Polaków i poczucie tego, że każdemu żyje się lepiej.
Czyli wystarczy, żeby Polacy poczuli, że żyje im się lepiej i będzie dobrze. Liczyć ma się tylko emocje, a nie rzeczywistość. O tym, jak władza kreuje przekaz medialny, dowiedzieliśmy się dzięki screenom opublikowanym przez rzecznika PiSu Rafała Bochenka. Politycy Koalicji Obywatelskiej dostali dokładną instrukcję, co, jak i kiedy mówić. Wśród złotych myśli znalazły się.
Mówimy o rocznicy i naszych osiągnięciach. Będzie specjalna strona i grafiki do udostępnienia. Hasztagi dnia: robimy, nie gadamy. piętnaście razy lepiej. Koniec z drożyzną. Deregulacja. Znosimy bariery, ułatwiamy życie. Polska dwudziestą gospodarką świata.
Jak widać, partyjny spin był szeroko kolportowany i to prawie bez żadnych zmian przez takich asów jak rzecznik rządu Adam Szłapka, który skrupulatnie wypisywał rzekome sukcesy. Jednak partyjna narracja w zderzeniu z rzeczywistością ma się dość kiepsko.
Mamy coraz większe różnice między bogatymi a biednymi, między tymi, którzy są w stanie dopłacić do edukacji z własnej kieszeni i tymi, którzy po prostu nie mają na to pieniędzy. To jest miejsce, w którym jest Polska.
Na ulicę wychodzą kolejne grupy społeczne, protestujące w sprawie na przykład grupowych zwolnień oraz restrykcji, które mogą znacznie ograniczyć poszczególne gałęzie polskiego przemysłu, tak jak na przykład Zielony Ład.
Zaczyna rysować się powoli. Ja nie chcę przesadzać. Na razie jeszcze problemu społecznego bezrobocia nie ma. Ale jeżeli to pójdzie tą drogą, to problem, który tak nas prześladował i to nie jeden raz w ciągu tych trzydziestu kilku lat, wróci.
Koalicja rządząca zdaje się być głucha na takie problemy jak rekordowa dziura budżetowa na przyszły rok. Deficyt ma przekroczyć aż dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych.
Władza jest zadowolona i świętuje drugie urodziny.
Jesteśmy w miejscu, w którym mamy prawo czuć się dumni z tego, co jako partia osiągnęliśmy, ale jesteśmy też w miejscu, w którym czujemy na plecach ten gorący oddech wyborców z dwudziestego piątego roku i trzeciego roku i czujemy, jak wiele jeszcze jest do zrobienia.
Skoro jest tak dobrze, to oddajmy głos zwykłym Polakom. Czy żyje im się lepiej i czy drożyzna się skończyła, tak jak przekonuje rząd? Otóż, jak się okazuje, nie każdy z nich mógł liczyć na jacht z K P O.
Jest drożej. Ja uważam, że jest drożej.
Żyje się gorzej przez te dwa lata, jeżeli są nowe rządy, czy lepiej?
Wie pani co? No, chyba lepiej nie za specjalnie. Nie za specjalnie, nie. No drożyzna jest, wszystko drożeje.
Jeszcze jak mała emerytura, to nie, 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 nie da się wytrzymać, mieszkanie zapłacić na życie. Nie, nie.
Ile pani zostaje tak na przeżycie?
No przeżycie może trzysta złotych.
Pewno, że drożej jest. No, dokąd będzie Tusk, to będzie drożej.
Na pewno nie jest lepiej, tylko jest gorzej. No, kiedyś no było lepiej, na pewno troszkę, no ale nie mamy nic wpływu, kochana, na to.
Trochę drożej, gorzej, z dnia na dzień, tak jakby ludzie zamiast być szczęśliwi są coraz gorsi i narzekają na wszystko, co możliwe. No. Nie idzie to w dobrą stronę.
Dwa tysiące dostałam przez osiem lat podwyżki z PiSu, a za pana Tuska szesnaście złotych na osiem lat.
Bardzo się zawiodłam. Chodziłam i, i, i w pochodach i z kodem, i kodem, i co? Jestem bardzo zawiedziona i, i to było ostatnie moje głosowanie. Więcej nie będę chodziła na wybory.
Zwykli Polacy odczuwają biedę na własnej skórze. Często bez pomocy Kościoła czy fundacji humanitarnych ciężko byłoby im związać koniec z końcem. Jedną z takich organizacji, która pomaga najbardziej potrzebującym, jest wrocławska fundacja Weź Pomóż, która obdarowuje ubogich żywnością, ubraniami oraz przedmiotami niezbędnymi w codziennym życiu.
Coraz więcej ludzi jest biednych. Widzimy sami, idziemy do sklepu, co to jest dzisiaj sto złotych. A co ma taka babcia, która tak ma małą emeryturę, to co ma zrobić? Takie fundacje jak tutaj, my widzimy tych przyrost tych ludzi codziennie, że przybywa tak naprawdę po trzydzieści, czterdzieści, różnie. Różnie tych osób, nieraz jest mniej, nieraz więcej, ale po prostu przybywa.
Jakie są aktualne priorytety rządu? Podwyżka płacy minimalnej czy kwoty wolnej od podatku? Otóż nie. Są nimi związki partnerskie.
W naszej koalicji potrafimy łączyć różne spojrzenia. Rozmawiamy, słuchamy się nawzajem, budujemy to, co łączy, a nie dzieli Polaków.
Już w najbliższy piątek opowiemy Wam o szczegółach tej ustawy, a także podamy jej nazwę.
Z pewnością właśnie ta ustawa jest tym, co spędza sen z powiek zwykłych Polaków, którzy ledwo wiążą koniec z końcem. Jak to wpłynie na ich portfele? To pozostanie pytaniem, choć i tak każdy zna odpowiedź.